Witam wszystkich gitaromaniaków. Dzisiaj pokażę Wam, jak ustawić mostek tremolo typu vintage w gitarach Stratocaster. Mostek taki ustawicie w każdej gitarze, nieważne czy kosztowała 15 tysięcy czy 500 zł. Ogólnie zasada działania mostka jest taka sama. Jakie muszą być spełnione warunki, aby ten mostek działał prawidłowo? Oczywiście sam mostek musi być dobrze ustawiony. Sloty w siodełku muszą być dobrze nacięte, aby struna się nie blokowała. Sprawdźcie sobie też klucze, czy są dokręcone. Gryf z korpusem, tak samo, czy jest dokręcony. Nałóżcie sobie grafit na sloty w siodełku, na wózki w mostku oraz na drzewka na główce. Gitarę, którą będziemy dzisiaj ustawiać, tak jak widzicie, to jest zwykła budżetowa gitara typu Sander. Także nie przedłużając, zaczynamy. Na początku przekręcamy gitarę na drugą stronę i będziemy wyciągać sprężynę. Także wyciągamy na końcu środkową, przewracamy z powrotem gitarę i będziemy ustawiać mostek. Ustawimy teraz mostek tremolo. Jak to robimy? Bierzemy śrubokręt i na początku wykręcamy 6 śrub, nie za wysoko, po prostu delikatnie luzujemy. Dobrze, to mamy zrobione. I teraz zaczynamy od pierwszej śruby. Dokręcamy i w momencie, jak nam, tak jak widzicie, mostek nam poszedł do góry, to teraz odkręcamy. To będzie, nie wiem, ćwierć obrotu, pół obrotu, dopóki nam znowu ten mostek nie siadnie. O, tak jak widzicie, do korpusu. I tak robimy z wszystkimi śrubami. A więc mostek się podniósł i odkręcamy, aż nam znowu dotknie korpusu. I ostatnia.
Dobrze. Mostek mamy ustawiony, możemy jeszcze sprawdzić, czy ładnie, luźno pracuje, czy nic go tam nie blokuje. A więc możemy przejść do kolejnego punktu. Mostek wyregulowany, także teraz odwracamy gitarę na drugą stronę i będziemy zakładać sprężyny. Lepiej chyba zacząć od środkowej, a więc naciągamy i teraz boczne, jedna i druga. Dobra, sprężyny założone. Ja teraz zablokuję mostek ostatni raz, że jak założymy nowe struny, to on nam nie pójdzie do góry. A dlaczego tak robimy? Ponieważ jeśli mieliśmy akcję 1,5 mm na zablokowanym mostku i tak lubiliśmy grać, to teraz kiedy ten mostek ustawimy, on nam pójdzie do góry, to akcja też nam skoczy do góry. Ile dokładnie? 25 setnych mm, czyli końcowo by nam wyszło 1,75 mm. Także jeśli chcemy na przykład ustawić te 1,5 mm, więc na zablokowanym mostku ustawiamy sobie akcję 1,25. Wtedy jak go wyregulujemy, mostek nam pójdzie do góry, to akcja nam skoczy na 1,5 mm. Dobrze jest też sobie ustawić menzurę od razu, żeby z tą menzurą też dużo nie operować, ponieważ jak będziemy dużo ustawiać tej menzury, no to też nam ta wysokość strun będzie się zmieniać. Co jeszcze? Jak założycie nowe struny, dobrze jest na tych strunach pograć sobie 15-20 minut, żeby się ładnie ułożyły, żeby lepiej trzymały strój. Dobrze też jest sobie teraz nałożyć właśnie ten grafit. Tak jak mówiłem, na slotach, na wózkach i na drzewkach. Także załóżcie struny, pograjcie chwilę na gitarze i jak się już troszeczkę wszystko ułoży, ponaciągajcie struny, też bardzo ważna rzecz. I jak się wszystko ułoży, można dalej regulować mostek. Także ja Wam już nie będę Wam tego pokazywał, to chyba każdy potrafi już założyć struny. Jeszcze co Wam mogę doradzić, to na strunach wiolinowych możecie nawinąć więcej zwojów. Nie 3-4, tylko tak bliżej 5-7. Wtedy będą lepiej trzymać strój. Także zabieramy się za zakładanie strun.
Ustawienie akcji menzury. No i jak to wszystko zrobimy, to będziemy dalej ustawiać mostek. Struny mamy założone, akcja ustawiona, menzura też, grafit nałożony. Także przystępujemy do końcowego ustawienia mostka. Będziemy luzować te dwie śruby, aby mostek nam się delikatnie podniósł do góry. A jak bardzo? No, będziemy to ustawiać do danych dźwięków. Na strunie G chcemy uzyskać 1,5 tonu. Na strunie B cały ton i na strunie E pół tonu. Oczywiście chcemy uzyskać taki efekt, kiedy ramieniem tremolo pociągniemy do góry, tak że mostek dotknie korpusu. A więc nie przedłużając, zaczynamy. Delikatnie luzujemy śruby. No, powiedzmy 3 obroty. Ja tutaj mam struny dziesiątki, także troszeczkę muszę. W miarę to równo róbmy. I stroimy gitarę. Teraz będzie dużo strojenia. Wszystko, co zrobimy, zmienimy jakiekolwiek ustawienie, to musimy gitarę nastroić. Także stroimy w miarę jak najdokładniej. Dobrze, jeszcze raz sprawdzimy, bo raczej proponuję dwa razy sprawdzać. Dobra, powinno być i sprawdzamy strunę G. Także mostek jeszcze nam się praktycznie nic nie podniósł, więc dalej luzujemy. O, powiedzmy, też pokręcę 3 obroty. Dobrze i oczywiście tutaj też patrzymy, jak się nam ten mostek podniósł. Jak będziemy dostrajać gitarę, to on się nam będzie bardziej oczywiście podnosił. No troszeczkę to nam zajmie czasu. Nie zrobimy to na już.
Dobrze, jeszcze raz. To już widzimy, że dalej struny troszeczkę puściły. No najlepiej co najmniej dwa razy sprawdzać, bo to wszystko się nam układa. No jeszcze struna E. Dobra, sprawdzimy. I struna G. No jeszcze jest dźwięk za niski, także jeszcze powiedzmy, o tak powiedzmy półtora. Jak nam wyjdzie za wysoko, no to musimy, wiadomo, troszeczkę ten mostek wtedy dokręcić. No robimy to niewielkimi ruchami, tam ćwierć obrotu, pół obrotu. No widzę, że mostek się podnosi. Dobrze, jeszcze raz. Jeszcze basowe. No i dobrze, sprawdzimy jeszcze. Dobra, i teraz G, B i E. Powinno być.
Jest dobrze. Oczywiście nam się gitara rozstroiła. Jeszcze raz ją nastroimy. Tak jak mówię, to wszystko musi się ułożyć. Dużo jest właśnie strojenia. Teraz się już postaramy tak naprawdę dokładnie, dokładnie. Powinno być. Dobrze, ja sobie założę jeszcze pasek. Będzie mi troszeczkę łatwiej w graniu. Dobrze, odepniemy tuner. No i sprawdzamy. Jak słyszymy, gitara stroi. Także co? Może zrobimy makaronik. Nie wiem, czy widać. O, teraz widać. Troszeczkę pomęczymy. No i sprawdzamy. Tak jak słyszycie, wszystko działa. No, może tu pokażę bliżej. Mostek bardzo wysoko podniesiony. Struny poluzowane. I gramy. Wszystko stroi, wszystko jest w porządku. Także mamy mostek ustawiony. Jeszcze a propos strojenia. Jak będziemy grać jakieś solo i będziemy robić bendy, na przykład, no powiedzmy coś takiego.
Powiedzmy coś takiego i sprawdzamy. Jak słyszymy, troszeczkę nam się rozstroiło. Wtedy nie ustawiamy na kluczach, tylko po prostu robimy szybki dive bomb i tak jak słychać, gitara stroi. Także niestety no taki jest urok tego mostka typu vintage, ogólnie mostków tremolo, że jak gramy po prostu jakieś solówki i dużo podciągamy, robimy jakieś takie gilmurowskie bendy, no to wtedy nam się troszeczkę strój rozjeżdża, ale tak jak mówię, wystarczy zrobić szybki dive bomb i gitara stroi. Także dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, na razie, cześć.